Jestem opierdolony, ponieważ chciałem zapłacić gotówką. Miała być dzisiaj premiera sklepowa, tak, tak pisało na internecie. Premiera sklepowa jest trzydziestego września FIFA, także jadę na Ancle, kupuję przez neta i rozpierdolę se psychikę. Jadymy na kurwy! Uwaga! Uwaga! Kurwa, rower jest do chuja! Ty uważaj, kurwa, ścieżka rowerowa jest do chuja, pało jebana, jeszcze przez ulicę. Tutaj komisariat był, ja się idę roz... ja się idę rozjebać. Stare kurwisko po kątach ustawiać. Chuja chyba sobie jeszcze rundkę po stawikach przypierdolę, żeby kurwa jakiegoś farfocla złapać. W tym mieście nie pilnuję kurwa porządku, ja się tym, ja się tym muszę zająć, bo to nie może tak być. No i zara upierdolimy tutaj paru. Lewa w górę, lewa w górę, halo, kurwa mać.
Never see me again.
Zmiana planów. W grę FIFA zagramy trzydziestego października na streamie, ponieważ E A Sports to pierdolone kurwy, które wyzyskują pieniądze na każdym możliwym pierdolonym kroku i nie będę płacił za grę sto sześćdziesiąt złotych więcej tylko po to, żeby móc sobie pograć trzy dni przed premierą. Przepraszam wszystkich zawiedzionych, trzydziestego widzimy się na pełnej kurwie.